Twoich własnych słów. Wydaje mi się, że Paulina jest dwulicowa, bo na żywo się uśmiecha, a potem słyszę, jak mówi uszczypliwe rzeczy na mój temat. Co dokładnie słyszałaś, że mówi na twój temat, bo w ogóle tego nie rozwinęłaś? To są twoje słowa z zapowiedzi walki.
Eee, w sensie, no, ona przepraszała dwa razy, a potem w międzyczasie od, od wspólnych znajomych słyszałam, że, że mówi właśnie,
Co?
no, że jestem, ee, wiesz co, totalnie wyleciało mi z głowy, bo to było dawno.
Miękką fajką, czy to nie to?
To ona mówiła on camera, ale coś ona gadała, sto procent coś ona gadała, a w międzyczasie przepraszała, ale to było już jakiś czas temu i zapomniałam, co to było.
Czy wiesz, o co chodzi, Paulina?
Nie, ale naprawdę ciekawi mnie co. Co to mogło być?
Ale, ale, dobra, zaraz do tego wrócimy, ja sobie spróbuję przypomnieć, ale ty też w trailerze powiedziałaś, że ja mam swoje za uszami. Ja nie jestem święta, więc pewnie coś, może...
Dokładnie. To było drugie pytanie, Paulina.
może...
Ty powiedziałaś, że ona ma dużo swojego za uszami. Też nie wymieniłaś konkretnie co. Strzelacie do siebie, ale nie macie w ogóle naboi w tym wszystkim. Są ślepaki.
Tak, no.
O co ci chodziło?
Ślepaki.
Oj, o co mi chodziło? No... W sumie sama nie wiem. <laughs>
Rewelacyjny konflikt dziewczyny.
Wow, o kurde, ja sobie spróbuję przypomnieć, bo coś było na, na pewno, tylko mówię, no to było już jakiś
Lexy.
Nie no, grubo jest, przecież ja widzę, że jest grubo, no.
rok temu.
Natomiast Lexy, jak myślisz, co, o co chodzi Paulinie, że ty masz dużo za uszami? Masz jakiś pomysł, dlaczego ona tak mówi?
Mnie zastanawia, od kogo ty to słyszałaś. W sensie ja sobie jestem w stanie wyobrazić, ale no... Co, no na, ja nie jestem święta, nie na pewno mam coś za uszami, ale o, nie wiem, o czym ty konkretnie myślałaś.
Ja potwierdzam i nawet widzę, Lexy ma za uszami dwa warkoczyki.
<laughs> Tak, no.
Padum. Cs.